Witam, witam bardzo serdecznie. Za oknem już jesienna pogoda, więc zapraszam gorąco do wysłuchania kolejnej historii kryminalnej, tym razem z Niemiec, której ślady prowadzą nawet do Szczecina. Ewa Götz urodziła się w 1970 roku w małym miasteczku znajdującym się w Nadrenii-Palatynacie, w południowo-zachodnich Niemczech. Miała 1,60 m wzrostu, ciemne włosy do ramion, brązowe oczy i nosiła okulary w cienkich czarnych oprawkach. Niestety nie ma dużo informacji o życiu prywatnym naszej dzisiejszej bohaterki. Wiemy jedynie, że od dziecka była blisko związana z przyrodą, dlatego też wybór kierunku studiów był oczywisty. 26-letnia Ewa studiowała biologię na Uniwersytecie we Freiburgu Bryzgowijskim, oddalonym od jej rodzinnego domu o około 200 kilometrów. Miasto to słynie z ekologicznego podejścia do życia i jest nazywane nawet Zielonym Miastem Niemiec. Idealne miejsce dla sympatyków ekologii. Warto wspomnieć, że leży on w południowo-zachodnich Niemczech, niedaleko granicy z Francją i Szwajcarią. Kwestia lokalizacji w naszej historii jest dosyć istotna. Może przejdźmy zatem od razu do dnia, który wydaje mi się interesuje nas najbardziej. Jest 26 dzień stycznia 1997 roku, niedziela. Ewa Götz często odwiedzała swoją rodzinę. Tak samo zrobiła i tym razem. Cały weekend spędziła z najbliższymi, po czym właśnie na niedzielę wieczorem zaplanowała swój powrót do domu. Ubrana w czarną sztruksową kurtkę, zamszowe buty i opatulona wełnianym niebiesko-zielonym szalikiem wsiadła do pociągu kierującego się do Karlsruhe. Podczas podróży poznała nawet chłopaka, z którym zamieniła kilka słów. Po dotarciu na stację nowo poznany mężczyzna wysiadł, ponieważ było to jego miejsce docelowe, a Ewa przesiadła się na kolejny pociąg, tym razem już bezpośredni do Freiburga. Cała podróż przebiegła bardzo spokojnie. Zegar wskazywał godzinę 21:08, kiedy dziewczyna dotarła na dworzec we Freiburgu. Następnie zamierzała pieszo dojść do swojego mieszkania. Ruszyła więc ulicą Stefan-Meyer-Strasse przez dzielnicę Institutsviertel. Przepraszam, że tak kaleczę język niemiecki, ale ten język nigdy nie był moją mocną stroną. Około godziny 21:20 kilku świadków usłyszało w okolicy głośny krzyk kobiety. W tym samym czasie zauważyli kremową, szarą albo białą kanciastą furgonetkę na czarnych tablicach rejestracyjnych z białymi znakami. Mógł to być ważny trop, ponieważ nie były one używane w Niemczech, co oznaczałoby, że samochód mógł pochodzić na przykład z Polski, gdzie takie tablice rejestracyjne w latach 90. były codziennością.
Samochód stał zaparkowany naprzeciwko ówczesnej stacji benzynowej DEA na skraju pasa na wysokości domu numer 109. Co ciekawe, świadkowie twierdzili, że widzieli ten samochód, jak krążył po okolicy już po południu tego samego dnia, co mogło świadczyć, że sprawca mógł czekać na Ewę. Twierdzili, że wyglądało to tak, jakby kierowca czegoś szukał. Samochód był bardzo charakterystyczny, jednak ciężko jednoznacznie określić jego kolor. Było już ciemno, kiedy jego obecność przykuła uwagę świadków. Niektórzy uważali, że furgonetka była biała, biało-kremowa, beżowa lub nawet zielono-beżowa. Śledczy ustalili, że mógł to być Peugeot typ J7 lub typ J9 i już na pierwszy rzut oka pojazd był w złym stanie. Po boku miał specyficzne zdobienia w formie poziomych lameli i kilkuskrzydłowe drzwi, a na przodzie znajdowały się okrągłe reflektory. Kilka sekund po usłyszeniu krzyku furgonetka szybko odjechała we wschodnim kierunku przez Schwarzland, drogą federalną numer 31. Niestety nikt o tej dziwnej sytuacji nie poinformował policji. Minęła noc, a po Ewie nigdzie nie było śladu. Kobieta też w żaden sposób nie skontaktowała się z najbliższymi. Nie były to czasy telefonów komórkowych, więc brak kontaktu nie był tak alarmujący jak dzisiaj. Jest poniedziałek, 27 dzień stycznia 1997 roku. To właśnie tego dnia o godzinie 8:45 ciało 26-letniej studentki biologii zostało odnalezione na skraju polnej drogi między miasteczkiem Geisingen a Blumberg przy drodze krajowej numer 185. Rejon ten jest oddalony od Freiburga o około 72 km. Odnaleziona ofiara leżała na brzuchu twarzą do ziemi. Śledczy ustalili, że kobieta została wykorzystana i to w sposób brutalny. Na jej nadgarstkach były nawet widoczne ślady po wiązaniach. Początkowo przyczyna śmierci Evy Götz była nieznana, jednak po autopsji ustalono, że kobieta została uduszona najprawdopodobniej własnym szalikiem, a za godzinę śmierci uznano godzinę 2:35. Według opinii niemieckiej policji Ewa tamtego wieczoru najprawdopodobniej została siłą wciągnięta do wcześniej opisywanej furgonetki. Możliwe, że została odurzona chloroformem. Tam sprawca albo sprawcy ją obezwładnili i wywieźli. Świadkowie zeznawali, że około godziny 23 widzieli w tamtej okolicy krążącą furgonetkę.
Ostatni raz pojazd był widziany w rejonie odnalezienia zwłok o godzinie 2:30 w nocy, czyli zaledwie 5 minut od godziny śmierci ofiary ustalonej przez biegłych. Pierwszym krokiem było oczywiście ustalenie właściciela furgonetki. Niestety niemiecka policja nie wpadła na żaden trop potencjalnego sprawcy. Przez 6 długich lat sprawa morderstwa Evy Götz stała w miejscu. Jest rok 2003, kiedy niemiecka dziennikarka w swoim programie Akta Zbrodni zrobiła reportaż o Ewie. Co ciekawe, po emisji zadzwonił do niej tajemniczy mężczyzna ze Szczecina, który w języku polskim podał wskazówki dotyczące furgonetki będącej jedynym śladem w tej sprawie. Ten pojazd był widziany zarówno w miejscu porwania Ewy, jak i w miejscu odnalezienia jej ciała. Niestety do opinii publicznej nie podano, o jakie informacje dokładnie chodziło. W źródłach jednak można wyczytać, że podczas rozmowy mężczyzna wiedział, o czym mówi i że mógł mieć znacznie więcej wiedzy w tej sprawie. Jego relację śledczy uznali za prawdziwą. Nawet dzisiaj niemiecka policja przy współpracy z Polską prosi go o kontakt, jak na razie bezskutecznie. Niestety telefon ze Szczecina nie jest jedynym śladem, który niemiecka policja połączyła z Polską. I tu powracamy do czarnych tablic rejestracyjnych, które w latach 90. były w naszym kraju codziennością. Były one charakterystyczne i używane w niewielu krajach. Kiedy jednak przyjrzymy się rejestracjom innych krajów, odkryjemy, że nie tylko Polacy jeździli samochodami z czarnymi tablicami. Co więcej, lokalizacyjnie Polska nie była tym krajem, do którego tak charakterystyczny samochód mógłby niepostrzeżenie wrócić. Z Freiburgu do Szczecina jest około 940 kilometrów. Tajemniczej furgonetki nigdy nie odnaleziono. Możliwym jest więc, że sprawca po dokonaniu morderstwa ruszył z powrotem do swojego kraju. Bliżej mu więc było na przykład do Francji. Odległość z Freiburgu do francuskiej granicy wynosi mniej więcej 50 km. Do Liechtensteinu 220 km, a do granicy szwajcarskiej mamy 70 km. Co więcej, na przykład mały Liechtenstein do dzisiaj używa czarnych tablic z białymi znakami. Tak samo było w latach 90. Jednak to nie koniec. We Francji w latach 90. również obowiązywał system czarnych rejestracji. Używano ich co prawda od 1950 do 1993 roku. Jak wiemy, do morderstwa doszło w 1997 roku, kiedy Francja przeszła już na nowe tablice rejestracyjne, te na białym tle, co jednak nie oznacza, że jakiś samochód nie jeździłby na tych ze starszego systemu.
W Polsce również niekiedy na ulicach można jeszcze zauważyć czarne tablice rejestracyjne. Z dostępnych źródeł wynika, że w tamtych czasach jedynie Szwajcaria z tych krajów leżących przy granicy miejsca tragedii korzystała z białych rejestracji. Oczywiście nie można całkowicie wykluczyć, że poszukiwana furgonetka nie pochodziła z Polski, jednak osobiście uważam za wysoce krzywdzące zamykanie się jedynie na Polskę w tym temacie. Telefon ze Szczecina mógł jednak całkowicie utwierdzić niemiecką policję w kwestii pochodzenia samochodu. Uznano za duże prawdopodobieństwo, że pojazd poruszał się na polskich tablicach rejestracyjnych. Warto jednak również zwrócić uwagę, że przedstawiona furgonetka nie była wcale powszechna w Polsce w latach 90., jednak we Francji już była bardzo powszechna. Jest to oczywiście jeden z tropów, ale cały czas wydaje mi się dużym błędem skupianie się jedynie na tym, że ślad prowadzi w tej sprawie do Polski. Sprawca w takim przypadku mógłby bardzo dużo ryzykować. Pamiętajmy, że w latach 90. na granicy polsko-niemieckiej istniały kontrole, przez które potrafiły tworzyć się długie kolejki. Co prawda przepływ informacji nie był wtedy tak szybki i płynny jak dzisiaj, jednak morderca nie miał tej pewności, że nie zostanie złapany przez niemiecką policję jeszcze na terenie Niemiec czy w oczekiwaniu na przejściu granicznym. Inaczej wyglądałaby sytuacja, kiedy sprawca rzeczywiście pochodziłby na przykład z Francji albo Liechtensteinu. Zanim sprawa nabrałaby rangi międzynarodowej, morderca dawno byłby już daleko. Co więcej, na granicy niemiecko-francuskiej, jeżeli już były jakieś kontrole, to znacznie mniej restrykcyjne niż na granicy polsko-niemieckiej. W praktyce jednak nie było ich wcale. Po porwaniu Ewy samochód według relacji świadków poruszał się bardziej na wschód, czyli oddalał się od granicy z Francją. Nie oznacza to jednak, że nie mógł skręcić i kierować się na przykład na szwajcarską granicę. Co ciekawe, nie znalazłam żadnej informacji, by podejrzany van czy furgonetka była przez kogokolwiek widziana na trasie prowadzącej do Polski. W dniu morderstwa Ewa miała plecak w poziome, biało-niebieskie paski, okulary w cienkich, czarnych oprawkach i książkę z biologii w czerwonej okładce. W plecaku był kwiecisty portfel zapinany na rzep, kosmetyczka, dokumenty, 400 marek duńskich i brelok w kształcie kota z naturalnego drewna. Wszystkie te rzeczy zostały zabrane z miejsca zbrodni przez mordercę i tak jak sprawca, do dzisiaj nie zostały odnalezione. Jest to szczegół, który może wskazywać, że porywacz był seryjnym mordercą, ponieważ potraktował te rzeczy jak trofea, co jest ich częstym zachowaniem. Po długich latach niemiecka policja postanowiła powrócić do sprawy morderstwa 26-letniej studentki, licząc na to, że rozwój badań DNA pomoże w dotarciu do sprawcy.
W tej sprawie wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi, a jednym z nich jest, czy Ewa była losową ofiarą, czy morderca od południa czekał pod dworcem tylko na nią. Miejmy nadzieję, że sprawa morderstwa Evy Götz w końcu zostanie rozwiązana. Jednak nawet jeśli tak się stanie, to w tej historii trudno będzie mówić o szczęśliwym zakończeniu. I tak kończy się historia morderstwa Evy Götz. Dziękuję bardzo serdecznie za poświęcony mi czas i tradycyjnie życzę spokojnego wieczoru, miłego dnia. Bądźcie bezpieczni. Do usłyszenia niebawem. Cześć, pa pa.